Good evening. London calling. Witamy w Londynie. W nocy. Ja tego poziomu zawsze nie za bardzo <laughs> lubiłam, bo tu jest wszystko tak abstrakcyjne. Patrzcie, tam jest jakaś przepaść, tam jest jakaś świątynia. Tu jest jakiś, nie wiem, żuraw czy cokolwiek. Tu jakieś płoty w połowie urwane. Więc naprawdę tu będziemy le parkour robić jak jeszcze nigdy. Tak to wyglądało w oryginale. Wow, no mega creepy. A tak wygląda odnowione. I ten księżyc. Sprawdziłam, że mamy ile? 5 tych sekrecików. I chyba jeden był tutaj. No, Lara, proszę wskakiwać tam. Proszę tam wskoczyć. Pani Laro. Czemu się taka muzyczka złowroga włączyła? A i Lara jest w lateksie. Pięknym, lśniącym. Ej, ale to nie wyskoczyło nam jako sekrecik. Chlip. Czemu? Widzicie, jakie to jest skomplikowane wszystko? I chyba stąd na tego żurawia będę mogła wskoczyć. Mhm. Tak. Jezdyś. Ale to jest wszystko porąbane. Porąbane tu jest to wszystko. Czyli to jest plac budowy. A tu mamy żurawia. Okej. To skoczmy sobie tu. Ale fajnie się ta plandeka rusza. W jedynce nie było plandeki. I stąd tu. Super. Jesteśmy na żurawiu. Ale nic tutaj nie możemy robić. Czy możemy sobie tam gdzieś zejść? Możemy. Możemy, a nawet musimy.
A tu jest drabinka. I co? I jeszcze w dół? Oj, tam są kolce, to lepiej nie. Nie! Nie nadziało. <laughs> Oki, i stąd mogę skoczyć tutaj. Może tak? Hop. Jest! Uj, co tam jest? Co tam jest? Szczurki! Ale doszłam do sekretu. Czyli na tej budowie jest sekret. <laughs> Uuu, ale tam fajnie na dole. Ja tam na dół będę mogła też dojść? Jej, patrzcie. No, może tam będę kiedyś na dole. I ten poziom nazywa się Wybrzeże Tamizy. Tamiza to chyba jest rzeka w Londynie? Nigdy nie byłam dobra z takiej geografii typu dzielnice, rzeki i tak dalej. Ale tam jeszcze coś widziałam. Ja tam jeszcze muszę jedną rzecz sprawdzić. Tu się wdrapiemy po tej drabince, krateczce i wrócimy na ten betonik. Cyk. Bo jak ja się tutaj rozglądałam jeszcze, o widzicie? Tam. I jak ja tam mogę dojść? Chyba po prostu skoczyć stąd. Hop. Tam była jakaś drabina.
Chyba stąd będziemy wracać. Bo ogólnie z tego co pamiętam, to naszą misją jest dotrzeć do tej budowli. No. My tam będziemy później. Pójdziemy ulubionym sposobem Lary, czyli naokoło. Dobra, wracamy do początku etapu. Bo <laughs> widzę, że 10 minut zajęło mi ogarnięcie jednego sekretu. Ale przyznacie, że to był taki dosyć wymagający sekrecik. Oby wszystkie pozostałe były mniej wymagającymi. Dobra. I tutaj z rozpędu pyk. No, to możemy teraz <laughs> zacząć poziom od nowa. Witam serdecznie. Tu mamy płotek i zamknięte drzwi. I nie wyglądają na takie, które będą się chciały kiedykolwiek otworzyć. Tam mamy jakąś kratkę. Czy ona do czegoś będzie służyć? Czy tak mam zrobić? U. Ale tu nic nie ma. Chyba że tak się szło do tego sekretu. Bo patrzcie, tutaj jakby na tą tutaj zjeżdżalnię i z tej zjeżdżalni tam się wpada na dół. No, to chyba tak się do tego sekretu <laughs> idzie. A ja poszłam inaczej. Dobra. No to dalej. Tu mamy drabinę. <clears throat> A tu? A tu mamy co? Tu nic. A. O, tam jest pstryczek. Tam jest pstryczek. Chyba tak się szło do tego pstryczka. Możliwe, że jakimś innym sposobem, ale tak jak wam mówię, tu są takie po prostu le parkour, że pewnie można na 5 sposobów tu dojść. A jeszcze ptaszor. Panie ptaszorze. Panie ptaszorze. Tak nieładnie jest fikać.
Może najpierw skoczymy sobie tu. O. Okej, i tam jest ta drabina, którą widzieliśmy. Jakbym ją zeszła, to by mi to za dużo nie dało. Może jakiś ślepy zaułek to był. A tu mamy... O! To jakby tędy mogę pójść tam w prawo. I co tam będzie? Co tam będzie? O, jaka kamera! <laughs> Możemy komuś zapukać do okienka. Puk, puk. Tutaj Lara. A. Jejku, jakie to... <laughs> Jaki ten poziom jest brzydki. Strasznie ponury. Jeszcze angielska pogoda. No gorzej być nie może. Flaga Anglii. I tutaj mamy taki podnośnik. Pewnie będzie dało się to tutaj podnieść. A tam? Tam jest chyba przepaść. Mhm. Tak. Tam mamy przepaść, ale chyba tam na drugą stronę da się przeskoczyć. Mhm. Tak. O, ptaszor. Ach. Jakiś guzik jest. Jakiś guzik tu mamy. Nie było takiej lampki, teraz jest. O, patrzcie. Ale on jest pod osłonką. Antydeszczową. A czemu taka się kamerka włączyła fajna? Ja mogę tu jakiś skok w bok zrobić? <laughs> Nie. Dobra. Czyli tak. Tutaj będziemy musieli wrócić, jak otworzymy tą klapkę w jakiś sposób. I pewnie się podniesie to rusztowanko.
Przyszliśmy tam z lewej strony, to idziemy teraz dalej w prawo. I ja aktualizuję mapy, no nie? <laughs> O! A tam się pali. A tam się pali. Czyli tutaj też dopiero wrócimy, jak zgasimy ogień. Dobra. <laughs> To się cofamy na ten balkonik. Przepiękny, uroczy. Przepiękny ten Londyn jest. Manie, aż się chce żyć. Okej, no to w takim razie musimy się dostać... A co ja zrobiłam w ogóle tym przełącznikiem? Chyba jakąś klapę otworzyłam. To chodźmy na ten balkon. A czemu jest taka straszna muzyczka? Czyjeś kroki słyszę. Hej! Hej, hej, hej. A ta klapa. A, i jest ziomeczek. No to może go potraktujemy tym. <laughs> Jeszcze coś tam dostrzelał. O, tu widzę naboje do tego, do shotguna sobie leżą i czekają na nas. A tu mamy przełącznik. Aha, ja opuściłam tą klapę z powrotem. Ale o, ja tutaj już nie wrócę. Dobra, to na razie tutaj. Tu mamy klapę do otworzenia. A, i tutaj znowu jest jakiś teren budowy. To może tutaj wrócimy później.
A ja teraz pójdę tu. No i mam tutaj tego... <laughs> To jest właśnie tak, że akurat jak... Jeszcze ptaszor. Chyba najpierw tego ptaszora zabiję. No, gdzie jesteś? Where are you? Ptaszeczku? No, że tak to jest, że akurat się flara wyłącza w najmniej odpowiednim momencie. Dlatego wszelkie jakieś ważne skoki, to lepiej flarę wcześniej wypuścić sobie z rąk. On tego nie zalicza jako sekret? Chlip. A to już zaliczyło jako sekret. Okej. Lepiej późno niż wcale. Lepiej późno niż wcale. Tam na sam dół można dojść. To dojdziemy tam na sam dół, a potem wrócimy na tę drugą dzielnię. Tu chyba nie było. Tutaj nic nie ma. Aha, i tam dalej się już nie da. A może się da? Tak jakoś po przekątnej. O! Ja nawet gdzieś jestem w stanie się doczłapać. Uuu. Uuu. Do tego rusztowania? Tak. Tych malarzy. O! Jakiś przełącznik mamy. Co on zrobi? O! Wiemy, gdzie to jest. Wiemy, gdzie to jest. No to trzeba będzie na górę wciągnąć to rusztowanie.
Tu jest wysoko. Tu jest wysoko. <laughs> Chyba się tutaj na dół już nie schodzi. Chyba się tam na dół nie schodzi. No w sumie chyba nie ma po co. Dobra. Ale tam po drugiej stronie na pewno się da. Na 1000%. O i mogę tędy nawet bezpiecznie. Dobra. Aha, do tego sekreciku można tam z tego balkonu <laughs> przejść. Znowu oszukałam niechcący grę. Ja serio robię to niechcący. Elo? Elo? Ale te muzyczki po prostu, które powodują zawał serca, to wkurzają mnie strasznie. Fajnie by był jakiś mod, gdzie można te muzyczki po prostu wyłączyć. Bo to jest zbędne. To ma być fajna gra przygodowa, a nie horror. Dobrze, że przynajmniej tą grę już znam. To się tak nie boję. O! Naboje do Uzi, którego jeszcze nie znalazłam. No dobra, no to wdrapujemy się na górę i będziemy mogli co? Przełączyć ten przełącznik, który pewnie nam opuści, nawet nie opuści, podniesie wyżej to rusztowanie malarzy. I jeszcze mamy to drugie pomieszczenie do zbadania.
Okej, i stąd. I stąd <laughs> mogłam do tego sekreciku dojść. A stąd tutaj na górę się mogę wdrapać. Mam nadzieję, że niczego nie pomijam. Tak jak jestem w tym miejscu, to w takim razie mogę pójść... <laughs> Takiej kamery nie chcę. Mogę pójść do tego przełącznika najpierw. Czy ten przełącznik zrobi to, o czym myślę? No nawet scenki nie zrobili. Ale na pewno to będzie chodziło o to rusztowanie. Tak. I ja teraz to będę mogła tam skoczyć. Gdzie mnie ziomek widział? O nie, tu jest potrzebny jakiś klucz. Ja słyszę i ziomka, i sztylet ory, pierwiastek 115 i kamień infady. Czyli tu musimy mieć klucz. Jakiś klucz. Ja ciebie słyszę ptaszora, słyszę tego ziomka. Gdzie on łazi? O co biega? Dobra, no to myślę, że to będzie na tyle w tym odcinku. W następnym odcinku sobie zbadamy tamto miejsce, gdzie tam weszłam do tego budynku, na ten dziedziniec, ale się wycofałam. Może tam będzie ten klucz. I może uda się też skończyć ten poziom. O nie, tutaj ten ptaszor za mną wleciał. Dobra. Pa, pa.